Cześć, witajcie, to Rivideus, e, znaczy Rivideus Maximus, to znaczy Rivid. E, zagrajmy sobie pierwszą grę rankingową Palkiem po resecie. Jestem kurczakiem z jedną gwiazdką i przy okazji zobaczycie mniej więcej, jakim deckiem sobie gram. E, doszedłem ostatnio nim grając dość mało, właściwie do szesnastej rangi. No i zobaczymy, czy rozwalimy tego Hereona maga.
Prosisz się o lanie.
Zobaczymy. Prosisz się o lanie. Jestem pierwszy. Nie lubię zaczynać, powiem wam. Zamienimy to. Może jakiś low, yeah. Bardzo fajne ustawienie. Boska tarcza plus, plus do ataku. Nice. Więc od pierwszej będziemy grali od pierwszej rundy już z twórkiem, z boską tarczą. Plus cztery, plus cztery, mniam, lecimy.
Chroni mnie światło.
Palek ma naprawdę fajny buff, naprawdę genialny buff. Plus cztery, plus cztery. Możemy właśnie tą panią zbuffować na samym początku. Już w czwartej turze, turze rzucić i atak. Marlolok. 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 Był taki konkurs na BlizzConie. Kto najlepiej uda Marloka. Będzie udawał odgłosy. Mam nadzieję, że ten pan nie będzie się dzisiaj opierniczał. No halo, halo, gościu.
Co tu robić? Co tu robić?
Ach, zapomniał sobie kliknąć next tura. Ty nubie, kliknij. Hereon, jak nie klikniesz, no kliknął. Już miałem go ogłosić nubem roku. No ale co, nie będziemy atakować gościa.
Ruszam do walki.
Może będzie się napalał, bo ma dwójkę z przodu, będzie kilał tego. Oczywiście, z magiem się ciężko gra na tarczach, bo on w sumie pyknie za dwa i tarcza ci schodzi, nie? Więc e, z magiem taka strategia na tarczach jest taka średnia, ale w końcu musi zużyć dwie many, nie? Żeby nam zbić. E, będę się starał właśnie dobić czwartej many, wrzucić buff. No, będzie nas pojeżdżał, tak? No nie, no jak zaatakuje tego, to naprawdę będzie dziwne. No zaatakował. Nie jestem w stanie tego zrozumieć. A, chcę czyścić stół, tak? No, jak tam sobie chcesz. Dla mnie, a za mnie. Ale many już nie masz. Dawaj next turę. Następnie rzucimy to, więc nie będzie mógł nas zabić. A my będziemy bardzo fajnie atakować wciąż.
Musimy oczyścić słoneczną.
Pyk, więc będzie sześć sześć.
Ruszam do walki.
W czwartej turze prawdopodobnie. Aż czekam z ciekawości, czy wszyscy zginą nagle, wiecie, jak to magowie potrafią. No ja zamrozić wszystko, zaromnąć za trzy.
Rzucić te przeklęte pociski, które rozdzielają się pomiędzy naszych stronników, ale jednak nie. Jednak już nic więcej nie zrobi prawdopodobnie. Ale dostaniesz łomot. Szóstkę, czwórkę w rzucie będzie sześć, dziewięć obrażeń. Ta ta da. Właściwie to możemy nawet na nią dać. Hm, no. See ya, baby, za siedem. O, to bolało! A nie będziemy się nawet zastanawiać. I teraz e, czwarta tura będzie miała owce, więc owieczka siedem sześć. To jest praktycznie pewne. Chyba że nie ma. Jak nie ma, to ma przerąbane. To ma totalnie przerąbane. Tarczownik. Sanji ja to mówię. Tak naprawdę Senjinu. Pozdrawiam Senjiza. Pyk. No cóż, widzę, że nie ma pomysłu. O, szkoda, że... Szkoda, że nie mam troszkę więcej. A, możemy wrzucić sobie plus jeden, plus jeden. Dla wszystkich. No tak, bo właściwie i tak pyknie. Plus jeden, plus jeden.
Tak sobie myślę.
To nam da ile? Braknie. Braknie. Braknie, braknie, braknie. Ale istotne. Wrzucamy sobie tego pana. Tym zabijemy tego. Wiadomo, trójeczka wejdzie. Eee, wrzucimy tu jeszcze boską tarczą.
Chroni mnie światłość.
<clears throat> Mam w tym deku jeszcze gościa, który daje boską tarczę. Przydałaby się teraz do ochrony naszej pani. No szkoda, taka ósemeczka by weszła. Ajajaj. Lubię takie deki, że się szybko buduje bardzo dużą potęgę, bo można bardzo przyspieszyć. O, uwaga! A, a. Dobra, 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 jest dobrze. Nic nie trafiło naszych, naszego naporu. Oczywiście oprócz fireballi małej. Firebolla po polsku. <laughs> Oczywiście mówimy o ognistym pocisku za dwa many. No to się wbijamy. Pięknie się wbijamy. O Jezus, jak my się wbijamy. Chyba że się leczymy. Ile mamy tu? cztery, dwa, sześć, czternaście. Pozamiatane. Na północną grań! Dup, dup. See ya, baby! Źle policzyłem, bo dostał jeszcze plus jeden. Na razie. A wam dziękuję za uwagę. Dostałem drugie, drugą gwiazdkę kurczaka. Zobaczymy, jak szybko tym deckiem i jak daleko zajdę. Postaram się przez ten tydzień ostro pocisnąć Hearthstone. Dam wam znać. Oczywiście będę ostro, oczywiście ostro wam składał raporty. Na razie trzymajcie się. O, dziesięć golda. O! Dziękuję, dziękuję, dziękuję.